Widzę, że wiele osób mówi o tym, że kobiety interesują się zajętymi mężczyznami, zwłaszcza gdy ich partnerką jest atrakcyjna kobieta, prawda?
With partner being an attractive
To zwykle jest wstęp do tej rozmowy i chcę się zagłębić, dlaczego tak się dzieje, bo udajemy, że to coś nowego, a przecież potwierdzają to badania psychologiczne i wiadomo o tym od dawna.
conversation. And I want to dig into why this is information by psychology done this for a long time.
I znów, nie musicie wierzyć mi na słowo.
And again, don't take my word for it.
Przeczytajcie The Moral Animal albo cokolwiek Davida Bussa.
Moral Animal. Any of David Buss's work, right?
Szybko się przekonacie, że coś takiego jak prawdziwa przyjaciółka dziewczyny właściwie nie istnieje.
You'll learn pretty quickly that a girl's girl exist. Women are in constant with other women.
Kobiety nieustannie konkurują ze sobą, ale robią to inaczej niż mężczyźni.
Do it the same way that men do. Men will just go one another and they'll call it a day, shake hands and go on with their lives.
Mężczyźni po prostu się pobiją, potem podadzą sobie rękę i idą dalej.
Women love to gossip and they love to reputation slander.
Kobiety uwielbiają plotki i szkalowanie reputacji.
This is why a woman's best friend will behind her best friend's back talk shit about her to her boyfriend that she is actually A woman is online talking about her marriage and how happy she is, will be called pick me.
Dlatego najlepsza przyjaciółka kobiety potrafi za jej plecami obsrywać ją przed jej chłopakiem, z którym sama chce się przespać. Jeśli kobieta pisze w internecie o swoim szczęśliwym małżeństwie, od razu zostanie nazwana wybierz mnie. Albo inne kobiety powiedzą, że ma zinternalizowany mizoginizm albo została zmanipulowana przez patriarchat, gdy tak naprawdę po prostu wyraża swoją opinię opartą na własnych doświadczeniach i relacji ze swoim mężczyzną, co jest bardzo pozytywne w porównaniu do kobiet samotnych, rozwiedzionych lub zgorzkniałych.
Or women will go, got internal she's been brainwashed by patriarchy. Her opinion based on her lived experience and her relationship with her man, which is very positive in contrast to women who are single, divorcees, or just bitter.
Szczęśliwie zamężne kobiety doskonale o tym wiedzą.
And married women who are why the internet is full of talking about how bad men horrible marriages, because happily married people keep their mouths Women know how other women are.
Dlatego w internecie pełno jest wypowiedzi o tym, jacy mężczyźni są źli albo jak fatalne jest małżeństwo, bo szczęśliwe małżeństwa po prostu nie komentują, bo kobiety dobrze wiedzą, jak funkcjonują inne kobiety.
My favorite part about this conversation always the backhanded man.
Najbardziej w tych rozmowach uderza mnie, że zawsze pojawia się złośliwy komplement pod adresem mężczyzny. Na przykład, facet wcale nie jest atrakcyjny, ona po prostu jest piękna.
Like, the guy's not even attractive. Like, beauty is not an assessment proper quality quality of a person Are they actually a good partner?
Piękno nie jest właściwą miarą wartości człowieka ani jego charakteru. Czy on naprawdę jest dobrym partnerem?
The reality is, she is she's with a man to be less attractive
Bo prawda jest taka, że jeśli ona jest dobrą kobietą i jest z mężczyzną, którego ty uważasz za mniej atrakcyjnego według własnych, subiektywnych kryteriów, to jasne, możesz go krytykować, ale prawda jest taka, że to wartościowy partner.
attractiveness is, well then yeah, you can throw stones at him, but the reality is quality partner.
A co zakładają kobiety?
What women is one, they envy her, they don't like her, whether she's more attractive, has more status, that takes care of her, provides for her, or she's younger.
Po pierwsze, że jej zazdroszczą, nie lubią jej, czy to przez jej urodę, czy wyższy status. Oczywiście ma partnera, który się o nią troszczy lub ją utrzymuje, albo jest młodsza, wtedy pojawia się rywalizacja między kobietami.
There's going to be some intersectional they want a man already considered as
I będą starały się zdobyć tego mężczyznę, bo został już przez inną kobietę uznany za wartościowego mężczyznę, a ona nie chce się wysilać, by być dobrą partnerką, ani pracować nad swoimi cechami charakteru, ani rozwijać się, by stać się osobą, z którą mężczyzna naprawdę dobrze by się obchodził.
a partner. She doesn't want to do the work being a good pursuing her character traits and working on to be who could a man actually treats well.
Zamiast tego, czemu nie wybrać prostszej drogi i po prostu odbić innej kobiecie jej mężczyznę?
Instead, why not play the game where somebody else's partner? This is why women women is always the same beliefs that I have.
Dlatego wsparcie kobiet dla kobiet zawsze zależy od kontekstu, czy zgadzasz się z moimi przekonaniami, a bycie dziewczęcą dziewczyną zależy od tego, czy masz te same wartości i przekonania co ja, a jeśli nie, to co się dzieje?
A girl's girl also depending on have the same convictions and values that I do. If not, what do they do? They gossip, reputation slander.
Obgadują i oczerniają innych.
This is female behavior.
To typowe zachowanie kobiet.
Been this way, is this way, continue to go this way.
Tak było, tak jest i tak prawdopodobnie będzie. Bo wciąż usprawiedliwiamy takie zachowania, racjonalizujemy swoje decyzje i bierzemy do siebie to, co mówią inni, bo nie potrafimy zachować dystansu wobec tego.
Because justify, rationalize our decisions, and we personalize things that other people say because we cannot practice restraint On the fact that maybe that person's opinion is something that that I completely disagree with.
Może ta osoba ma prawo do swojej opinii, z którą zupełnie się nie zgadzam i której nie muszę wysłuchiwać. W internecie ludzie czują potrzebę zostawiania komentarzy i łatwo dają się sprowokować pod czyimiś postami.
The internet, people just feel like they have to leave comments. They get triggered by people's actions. They have to justify their behavior, justify their beliefs and their values, and then incentivize other women to engage in the same type of degrading behavior.
Muszą tłumaczyć swoje zachowanie, przekonania i wartości, a potem zachęcają inne kobiety do podobnie poniżającego zachowania. Bo każda kobieta, która wspomina o szacunku do siebie, skromności czy wierze, jest natychmiast atakowana głównie przez feministki.
Any woman who speaks modesty, faith, right, immediately attacked by mostly feminists. But even as somebody who doesn't agree, I respect your right to live your life the way that you want to, right?
Ale nawet jeśli nie zgadzam się z feminizmem, szanuję twoje prawo do życia po swojemu. Twoja świadomość to nie moja sprawa.
Your consciousness is not mine. I don't have to live with that.
To ty musisz z tym żyć, nie ja.
You do.
Masz wolność wyboru.
The freedom to do that.
A ja mam wolność mówić o tym, co jest dla mnie ważne.
To talk about things that I care about. And I care about men, and just like I care about men, and I will speak to women who are ready and willing and want to live a better life that may not be aligned with the ideological that they've experienced via social media, propaganda, and all the media has to And I know that
Dbam o mężczyzn i będę ich wspierać, tak samo jak dbam o kobiety, zwracam się do tych, które są gotowe, chętne i pragną lepszego życia dla siebie, które mogą nie być zgodne z ideologią, którą przyswoiły przez media społecznościowe, propagandę i całe to bzdury, które media I M wciskają. Wiem, że poruszam tu mnóstwo tematów w tym poniedziałkowym wywodzie, ale musiałam to z siebie wyrzucić, bo mam już tego serdecznie dosyć gadki o tym, jak kobiety wspierają kobiety i wysrywów typu dziewczyny dla dziewczyn, kiedy wszystko jest tylko przykrywką tego, że jeśli zgadzasz się ze mną, zachowujesz się tak jak chcę i robisz to samo co ja lub wspierasz moje działania, to możemy się przyjaźnić.
but I had to get it off. I'm so sick of seeing this women support women, girls, girls bullshit, when it's all under the guise of agree with me and behave the way I want you to, behave the same way, the behaviors I participate in what I do, then we can be friends. To women who know this, who notice this, and do not want to be aligned with behavior, please just be aware of yourself, what you consume, and more the choices that you make, because you will be the person who's pay the price in your mind and with regret of yourself.
A do kobiet, które to dostrzegają i nie chcą być kojarzone z takim zachowaniem, proszę, zwracaj uwagę na to, kim się otaczasz, co pochłaniasz i co najważniejsze, jakie będą konsekwencje twoich wyborów. Bo to ty będziesz musiała ponieść cenę życia z tym w głowie i z żalem w duszy. Kiedy mogłaś wybrać, żeby pójść pod prąd i tak przeciwstawić się presji, bo wiem, że jest ogromna presja rówieśnicza, żeby zachowywać się w określony sposób lub angażować się w pewne rzeczy, ale to ich życie, ich decyzje i ich presja.
Chosen to go against the grain and pressure, pressure to behave certain behaviors, but their life, their decisions, and their pressure is more about them feeling validated in the pursuits that they engage with versus giving a shit about you.
Chodzi bardziej o to, żeby poczuły się pewniej w swoich działaniach, niż żeby naprawdę zależało i am na tobie.